Nasze stowarzyszenie powstało już dosyć dawno, bo to mieliśmy ponad 20 lat, mamy ponad 20 lat działalności. Powstało w 1992 roku jako organizacja afiliowana przez Habitat for Humanity International. I wtedy nasze stowarzyszenie funkcjonowało pod nazwą Towarzystwo Budowy Domów Nadziei. Tą organizację zapoczątkowo zainicjował tutaj na gliwickim terenie doktor inżynier Adam Król, który wtedy wcześniej był pracownikiem Politechniki. I on, mając informację właśnie o tej międzynarodowej organizacji Habitat for Humanity, przeszczepił ją tutaj na polski grunt w 1992 roku. Od początku celem naszej organizacji było zwalczanie ubóstwa mieszkaniowego. Na początku głównie przez budowę domów, dlatego nazwa była Towarzystwo Budowy Domów Nadziei. I w 1994 roku rozpoczęła się pierwsza budowa. Na ulicy Oriona powstało nowe osiedle domków na początku jednorodzinnych w zabudowie szeregowej, potem były to już budynki wielorodzinne. I w 2010 roku oddaliśmy tam ostatni budynek. W tej chwili jest tam 8 budynków i to osiedle zamieszkuje 69 rodzin. Także to jest taki największe osiągnięcie naszej organizacji. Dom, dach nad głową, nowy dom dla 69 rodzin. Tak jak powiedziałam, celem od początku było zwalczanie ubóstwa mieszkaniowego, natomiast sposób naszego działania w międzyczasie troszeczkę się zmienił, dlatego że zmieniała się też strategia naszej macierzystej organizacji. Ale jesteśmy wierni oczywiście swoim celom, także na dzień dzisiejszy pomagamy rodzinom w trudnej sytuacji mieszkaniowej poprzez właśnie remonty i też pomagamy instytucjom, współpracujemy z instytucjami, które zajmują się bezdomnymi, ludźmi zagrożonymi przemocą domową, których też sytuacja mieszkaniowa jest zagrożona. Nasza działalność jest, można powiedzieć, opiera się na trzech takich fundamentach. Z jednej strony pomagamy organizacjom, czyli to będą takie organizacje jak Towarzystwo Pomocy Brata Alberta, PCK, nawiązujemy współpracę z Towarzystwem Pomocy Dzieciom. Kolejny filar to są wspólnoty mieszkaniowe i pomagamy wspólnotom, które muszą wykonać remonty konieczne, natomiast na dzień dzisiejszy nie mają odpowiednich środków, czyli nie mają ani środków w formie gotówki, ani nie mają zdolności kredytowej, natomiast remont jest niezbędny, jest pilny do wykonania. No i oczywiście pomagamy też rodzinom indywidualnym. Są to rodziny, które otrzymują od miast, od gmin mieszkania do remontu, więc to są takie duże remonty kapitalne i też mniejsze remonty, na przykład brak łazienki czy jakieś ocieplenie.
mieszkania, czy no, różnego rodzaju remonty dla rodzin indywidualnych, też zawsze w trudnej sytuacji.
Joanna Węglarek, 39-letnia gliwiczanka, do niedawna wątpiła w to, że znajdzie się ktoś, kto pomoże jej sfinansować remont mieszkania. A ten był niezbędny. W jednym dużym pokoju mieszkało dwoje dorosłych ludzi oraz dzieci.
Nie, no tutaj był w całości właśnie cały był tutaj pokój, bo tutaj jest właśnie to była jedna całość. I tutaj właśnie żeśmy przez środek zrobili właśnie tutaj tą ściankę działową, żeby tutaj właśnie dzieci miały swój pokój. No i zrobiliśmy ścianką działową, żeśmy przedzielili właśnie ten pokój. Zrobiliśmy z tego pokoju no dwa. Wymieniliśmy no panele, wiadomo, całość tutaj, żeby to tak ściany pomalowane. Także no takie najprostsze rzeczy w zasadzie. Żadnych tam jakichś wygórowanych. Złożyło się pismo do fundacji właśnie taką prośbę o pomoc. Potem zarząd się zebrał i potem pani właśnie z fundacji zadzwoniła, że tak, że pozytywnie, że przyznali jakąś tam kwotę i po prostu później jeździło się na zakupy, robiło się zakupy i po prostu fundacja przyjeżdżała i płaciła za to. Także ja grosza za to po prostu ani do ręki nie dostałam, tylko po prostu płacono za materiał, który ja sobie wybierałam.
Nasze finansowanie pochodzi w zasadzie z dwóch części. Jedna część to są spłaty rodzin, które mieszkają w domach, bo nie wspomniałam o tym, że każda pomoc, której udzielamy, nie jest, jest pomocą odpłatną, to znaczy rodziny w dogodnych ratach przez wiele lat spłacają nam zakupione domy, a także wykonane remonty. Każda spłata jest oczywiście dostosowana do budżetu rodziny, także te rodziny są w stanie po prostu ponieść te koszty i ten dom jest dla nich dostępny, czy remont jest przystępny i one spłacają. Także każda złotówka, która jest przekazana Habitatowi w formie darowizny, ona pomaga wiele razy. Pomaga jednej rodzinie, jest spłacana, pomaga kolejny raz. Kolejne takie źródło naszego finansowania to są nasi wolontariusze. Nie wspomniałam jeszcze tutaj jednym z naszych celów pożytku publicznego jest organizacja i wspieranie wolontariatu. I w naszej organizacji współpracujemy z bardzo wieloma wolontariuszami i tutaj można ten wolontariat podzielić taki na dwie takie grupy. Jest to polski wolontariat pracowniczy i też wolontariat międzynarodowy, to znaczy tutaj wspiera nas organizacja Global Village, która organizuje przyjazdy grup międzynarodowych grup, to znaczy głównie to są często grupy ze Stanów Zjednoczonych, ale też grupy z innych krajów. I w ciągu roku tylko kilka takich grup przyjeżdża do nas i one wpłacają też darowiznę na rzecz naszego budowania, naszych remontów i uczestniczą w pracach. W ubiegłym roku pracowało na naszej budowie 216 wolontariuszy i przepracowali łącznie ponad 4300 godzin.
I bardzo fajni są ludzie w tej fundacji, także Naprawdę super. To jest kwota taka, którą po prostu no, ja sobie sama ustaliłam według mojego tam jakiegoś budżetu, na którą mnie po prostu no, stać. Z tyle, ile po prostu mogę, to miesięcznie się spłaca. Także jest to no, naprawdę super oferta i okazja.
A wyobraża sobie Pani życie w dalszym ciągu takie jak dawniej, w sensie jeden pokój, osoby dorosłe plus dzieci? To się tak w ogóle da żyć?
Da się. Da się żyć, naprawdę. Przynajmniej jest tak fajnie, bo przynajmniej wszyscy są razem i nie ma tak, że każdy się zamyka w swoim pokoju i jest to właśnie taka wspólnota w rodzinie.
W Gliwicach jest bardzo trudna sytuacja mieszkaniowa, dlatego że Gliwice w zasadzie nie mają programu budownictwa socjalnego i ludzie, którzy mają przyznane mieszkania socjalne, latami na nie oczekują, nie ma tych mieszkań. Nie ma też możliwości otrzymania mieszkania do remontu. Od lat lista jest zamknięta i dlatego miastem, z którym bardzo mocno współpracujemy w tej dziedzinie, jest miasto Opole, gdzie troszeczkę łatwiej jest dostać mieszkanie do remontu i tam rodziny z takiego ośrodka readaptacyjnego Szansa, w którym one oczekują na mieszkanie przez jakiś czas, czasem to jest nawet 10 lat, kiedy otrzymują mieszkanie, zwykle nie mają środków, żeby taki kapitalny remont wykonać, bo koszt może wynosi około 20 tysięcy i wtedy my pomagamy sfinansować ten remont. Więc taka rodzina, kiedy przychodzi do nas, przede wszystkim sprawdzamy jej sytuację mieszkaniową, jej sytuację rodzinną i jej sytuację materialną. Jeżeli chodzi o sytuację mieszkaniową, sprawdzamy potrzebę. Najważniejsza jest potrzeba. Kolejna rzecz, rodzina musi mieć, nie być za bogata, żeby bogate rodziny są w stanie pomóc sobie same, natomiast musi być to rodzina zdolna do spłaty, musi mieć wolę spłaty, nawet w jakichś małych ratach tego wkładu, który będzie zainwestowany. Takim zaleceniem do naszej pomocy są na przykład choroby dzieci, na przykład zagrzybione mieszkanie i astma oskrzelowa, czy jakieś takie inne problemy, czy niepełnosprawność dzieci, to w takich sytuacjach też pomagamy. I oczywiście sprawdzamy każdą sytuację, wysyłamy naszą komisję, współpracującą z nami komisję doboru rodzin, która ogląda mieszkanie, która sprawdza, czy wszystko, co ta rodzina nam przekazała, jest prawdą. I następuje proces taki kwalifikacyjny. Mamy strukturę taką zarządową, która zarząd decyduje wtedy, w jakiej wysokości i na jakich zasadach pomóc danej rodzinie, czyli jaką kwotą pomagamy i w jaki sposób będzie to spłacane. I następnie zawieramy z taką rodziną umowę i wtedy już, kiedy mamy zawartą umowę, finansujemy wszystkie prace, całą robociznę i także materiały, czasem wykonanie projektów, jeżeli to są projekty Potrzeba wykonania łazienki, finansujemy projekty także i finansujemy do zakończenia cały ten proces. Natomiast po zakończeniu remontu rozpoczyna się spłata, także wtedy rodziny w dogodnych ratach zwracają ten nakład, który włożyliśmy. Rodzina spłaca tyle, ile jej pomogliśmy. W ubiegłym roku pomogliśmy 19 rodzinom, natomiast w przeciągu ostatnich lat to będzie około 500 rodzin.
Aby mieć pewność, że organizacja, której chcemy przekazać swój 1%, otrzyma nasz datek, w rozliczeniu podatkowym należy wpisać nazwę organizacji oraz dziesięciocyfrowy numer KRS, a także obliczoną kwotę darowizny.